Witajcie, moje drogie matsmerficzki, w odcinku dotyczącym po raz kolejny koła. Tym razem może nie po raz kolejny. Wcześniej był bardziej okrąg, a dzisiaj powiemy sobie o kole. O kole dlatego powiemy sobie o polu, o to polu koła, ponieważ pamiętajcie, okrąg to może mieć maksymalnie obwód, a dokładniej długość, natomiast koło może mieć obwód i pole. Jeżeli chodzi o pole koła, pole koła liczymy jako pi r kwadrat. To jest wzór na pole koła. Nic dodać, nic ująć. Narysuję Wam kółeczko piękne. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie, taka się elipsa wyszła. Jakieś jajko w ogóle. O, mamy koło o promieniu R i jego pole wynosi, pole koła to pi r kwadrat. No i teraz może zobaczmy, co mamy. Wiemy, że pole koła o promieniu R wyraża się wzorem, aha, no właśnie sobie napisaliśmy pi r kwadrat. To jest wzór na pole koła. Oblicz pole koła o promieniu trzynaście. Słuchajcie, no skoro promień jest trzynaście centymetrów, to pole koła, przed chwilą powiedzieliśmy sobie, liczymy jako pi razy r do kwadratu. Skoro promień to jest trzynaście, to mamy trzynaście do kwadratu. trzynaście do kwadratu to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć pi. I uwaga, centymetrów oczywiście kwadratowych, no bo promień podnieśliśmy do kwadratu, więc trzynaście podnieśliśmy do kwadratu, więc centymetry też podnosimy do kwadratu. Jeżeli z kolei średnica, słuchajcie, wynosi czterdzieści metrów, to korzystając z tego, że średnica to są dwa promienie, czyli to jest czterdzieści, policzymy sobie po prostu długość jednego promienia, czyli promień to jest połowa średnicy, czyli dwadzieścia metrów. I dopiero teraz możemy, słuchajcie, podstawić sobie do wzoru na pole koła, które jest pi razy r do kwadratu, czyli mamy pi razy dwadzieścia do kwadratu, dwadzieścia do kwadratu to jest czterysta, czyli mamy czterysta pi metrów kwadratowych. Po, pole tarczy strzelniczej w kształcie koła wynosi jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć pi centymetrów kwadratowych, tak? Czyli mamy tutaj tarczę, tu mam jakiś promień. Wiem, że pole tej tarczy to jest jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć pi metrów kwadratowych. Wiemy, że pole koła liczymy jako pi r kwadrat, słuchajcie, czyli pi jest obu, po obu stronach, więc możemy sobie już skrócić. No i teraz musimy zrobić po prostu obustronnie pierwiastek, czyli pierwiastkuję jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, mogę napisać metra kwadratowego, a co? A tutaj mam pierwiastek z r kwadrat, to jest po prostu r. No więc pierwiastek z jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, to pewnie pamiętacie, no jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, czyli to jest jeden i cztery.
do kwadratu, czyli jeden i cztery metra, czyli nasz promień wynosi jeden i cztery metra. Koło o polu sto czterdzieści cztery pi ma średnicę, czyli jeżeli wiem, że pole koła to sto czterdzieści cztery pi, a pole koła liczymy jako pi razy r do kwadratu, pi znowu sobie redukuję, czyli mamy r kwadrat równa się sto czterdzieści cztery. Jak spierwiastkujemy sobie obustronnie, to mamy r równa się pierwiastek ze stu czterdziestu czterech, to jest oczywiście dwanaście i to jest promień. Pamiętajcie, już tu można by było automatycznie zaznaczyć, ale oni nie pytają nas o promień, oni pytają nas o średnicę. A średnica to jest dwa promienie, czyli dwa razy dwanaście, czyli dwadzieścia cztery, czyli odpowiedź C. Pole zacieniowanego pierścienia wynosi. No i teraz mamy pierścień, więc jeżeli chcemy, zobaczcie, policzyć pole pierścienia, to od pola koła większego odejmuję pole koła mniejszego i w ten sposób policzę pole pierścienia kołowego. No więc tak, pole koła większego to jest pi r kwadrat, każdego pola to jest pi r kwadrat, tylko pytanie, ile wynosi większy promień, tak? Zobaczcie, aha, większego dziesięć, czyli tutaj mam średnicę dziesięć, czyli promień to będzie pięć, czyli mam pi razy pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć pi. Z kolei pole koła mniejszego to również jest pi, tylko nazwę tu sobie jako r kwadrat. Mniejszy promień, zobaczcie, ja tu widzę, że to jest cztery, czyli pi razy cztery do kwadratu, czyli szesnaście pi. No więc jeżeli chcemy policzyć, ile wynosi pole pierścienia, to od pola koła większego odejmuję pole koła mniejszego, czyli dwadzieścia pięć jabłuszek minus szesnaście jabłuszek, to jest dziewięć jabłuszek, czyli mamy dziewięć pi. Mamy ocenić prawdziwość zdań, czyli wstawić krzyżyk w odpowiednią krateczkę. Pole koła o obwodzie, czyli tak, wiem, że obwód to jest dwa przecinek dwa pi, a obwód liczymy jako dwa pi r, na pewno pamiętacie. Jak podzielimy sobie przez pi, zobaczcie, to mamy dwa przecinek dwa równa się dwa r. Dzielimy sobie to przez dwa i mamy, że promień wynosi jeden przecinek jeden centymetra, tak? Wobec tego pole koła, pole koła, które liczymy jako pi r kwadrat, to będzie pi razy, no i promień, czyli jeden przecinek jeden do kwadratu. No jedenaście do kwadratu to jest sto dwadzieścia jeden, więc jeden przecinek jeden do kwadratu to będzie faktycznie jeden dwadzieścia jeden pi. No i uwaga, tam było centymetry, więc faktycznie będzie centymetrów kwadratowych, czyli to sformułowanie jest prawdziwe. No i mamy pole koła o średnicy osiem, jest równe pole kwad-, polu kwadratu o boku hmm, Ok, czyli mamy tak. Mamy kwadrat o boku cztery przez pierwiastek z pi. Kwadrat o boku, dobra, jeszcze tak doczytałem. Czyli pole kwadratu to jest a do kwadratu, czyli, a nasze a to jest cztery pierwiastki z pi do kwadratu, czyli podnoszę czwóreczkę do kwadratu, mam szesnaście, pierwiastek z pi do kwadratu, pierwiastek mi się likwiduje i zostaje mi szesnaście pi. No i teraz jeżeli chciałbym policzyć pole koła o średnicy osiem, no więc jeżeli koło ma średnicę osiem, to znaczy, że promień jest o połowę mniejszy, czyli wynosi cztery. Wobec tego pole koła to jest pi r kwadrat, skoro nasze r to jest cztery, czyli cztery do kwadratu to jest szesnaście, szesnaście pi, czyli wyszło nam dokładnie to samo. Oblicz pole i obwód koła o promieniu sześć, słuchajcie, czyli mamy tak, promień to sześć centymetrów, wobec tego obwód koła, czyli L, to było dwa pi r, czyli mamy dwa razy pi razy promień, czyli razy sześć centymetrów, dwa razy sześć to dwanaście pi centymetrów, czyli to jest nasz obwód. Jeżeli chodzi o pole koła, to jest pi r kwadrat, czyli pi razy r, czyli promień, czyli sześć do kwadratu. Mogę napisać w sumie sześć centymetrów do kwadratu. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć pi i tu oczywiście mamy centymetry kwadratowe. No i mamy jeszcze tak, obliczyć obwód koła o polu jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć pi decymetrów kwadratowych. Czyli zobaczcie, jeżeli wiem, że pole koła to jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć pi decymetrów kwadratowych, pole koła liczymy jako pi r kwadrat, pi nam się redukuje i mamy r kwadrat równa się jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć decymetry kwadratowe i to sobie obustronnie, słuchajcie, spierwiastkujemy i mamy promień, który wynosi jeden przecinek cztery decymetra. Mamy obliczyć obwód takiego koła, więc czy tam długość okręgu, czy obwód koła to będzie dwa pi r, ponieważ r to jest jeden i cztery, więc dwa razy jeden i cztery to będzie dwa przecinek osiem pi decymetra. No i kolejne, mamy obliczyć pole koła o obwodzie szesnaście pi milimetrów. Czyli mamy obwód, może cały czas pisałem L, więc będę pisał L, to jest szesnaście pi milimetrów i liczymy to jako dwa pi r. Pi nam się redukuje i zostaje nam dwa r równa się szesnaście, czyli r równa się osiem milimetrów. Jeżeli mamy policzyć pole tego koła, no to liczymy oczywiście podstawiając do wzoru na pi r kwadrat, na pole koła, więc mam pi razy osiem do kwadratu, czyli sześćdziesiąt cztery pi milimetry Kwadratowe. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o pole koła, to by było tyle. Tutaj pamiętajcie po prostu, znowu utrwaliliśmy sobie kolejne wzorki, utrwaliliśmy sobie wzór na obwód naszego koła, czy długość naszego okręgu, to było dwa pi r, albo ewentualnie d pi, gdzie d oznacza średnicę. No i pole naszego koła to jest po prostu pi r kwadrat. No nic dodać, nic ująć, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o koło. I słuchajcie, czy dobrze mi się wydaje? Tak jest, to tyle jeżeli chodzi o koło. Słuchajcie, w następnym odcinku czeka Was sprawdzian, sprawdzian z kół i okręgów. Wydaje mi się, że będzie bardzo łatwy, bo to był bardzo całkiem łatwy, przyjemny temacik. Słuchajcie, trzymajcie się moje matsmerficzki, do zobaczonka.